Jakie piękne torty! Jestem gotowa, żeby wybrać dekorację do mojego. Wow, żelkowe robaczki, świetnie! Mila, tylko spójrz, ile ich jest. Teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Boję się, że dostanę coś mniej smacznego. Wiedziałam! Prawdziwe robaki, ochyda! Fuj, są takie straszne! Nie mogę ich umieścić na moim torcie. Nic na to nie poradzisz. Czy chcesz, czy nie, musisz. Zamknę oczy, żeby tego nie widzieć. O matko, one się przemieszczają, to okropne! Dlaczego tak mało? Trzeba położyć więcej. Nie sądziłam, że jesteś taka okrutna, Kate. Myślałam, że jesteś moją przyjaciółką. Tak, to nie jest zbyt ładny widok, ale to nie moja wina, takie są zasady. Nie chcę wkładać tego do ust. Robaki się ruszają, tego na pewno nie przeżyję. To obrzydliwe. Muszę to szybko zajeść tortem bez dekoracji. Fu, to mimo wszystko jest paskudne, przesiąkło robakami. O nie, chyba coś pełza po mojej twarzy. Tylko nie to! Znowu robaki. Mam ich serdecznie dość. Wpełzają nawet na moje włosy. Kiedy to się skończy? Możesz ostrożniej, jeden robak przeleciał tuż przed moim nosem. Dobrze, że wszystko zjadłaś i zostały tylko moje żelkowe robaczki. Lepszej dekoracji nie mogłam sobie wyobrazić. Jestem pewna, że nie tylko ozdobią mój tort, ale sprawią, że będzie o wiele smaczniejszy. Zobacz, jakie są ładne. Naprawdę wygląda niesamowicie. Jakie to jest pyszne, nawet nie masz pojęcia. Mogłabym zjeść całe ciasto za jednym zamachem. Nie ma lepszego połączenia. Kate, a może mnie poczęstujesz? Daj mi chociaż jeden kawałek. Proszę. Nie ma mowy, nawet na to nie licz. Takiej odpowiedzi się nie spodziewałam. Nie szkodzi. Dam ci nauczkę. Co to jest? Czy to atak? Mogę stanąć w obronie mojego ciasta. Zobaczymy, kto jest silniejszy. Broń się! Raczej ty się broń, wiem jak atakować. Całkiem niezły cios, jesteś w tym dobra. Dla ciasta jestem gotowa zrobić wszystko. Przegrałam. Nie uda mi się skosztować tortu. Zapamiętam ci to. I mam nowy plan. Ej, co ty robisz, Mila? Puść mnie! Teraz cały tort jest zdecydowanie twój. No i świetnie. Nieźle wyglądasz. Jestem gotowa, by znów kręcić kołem jako pierwsza. Zaraz mnie stąd zdmuchnie. Jaki silny wiatr. O nie, nie wierzę. To papryczki chili. W końcu masz coś paskudnego, a nie słodkiego. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. Jestem pewna, że tym razem szczęście będzie po mojej stronie.
Dostałaś żelkowe oczy, to nie fair. Dlaczego? To sprawiedliwe, tak zdecydował los. Zobacz, jak dobrze wyglądają żelkowe oczy na moim torcie. O rany, to najlepsze połączenie. Smak tego tortu zapamiętam na zawsze. Ja też chcę go spróbować. Nie ma mowy. Ty się ze mną nie podzieliłaś, więc ja też nie mam zamiaru. Oszalałaś? Prawie mnie zraniłaś. Teraz już na pewno nie będziesz polować na moje ciasto. Po co mi ten widelec? Zjem tort rękami. Tak lepiej smakuje. A poza tym można włożyć do ust dużo więcej naraz. Mogę sobie tylko wyobrazić, jakie to jest pyszne. To spełnienie marzeń. Masz rację, ale ma jeden minus. Za szybko się skończył, zostało tylko jedno żelkowe oko. A może podrzucę je do góry i złapię ustami? O nie, nie udało się. Nie wiem, jak to się stało. Co za fart! W końcu udało mi się spróbować żelków. A teraz jedz swój tort z papryczką chili. Dzięki za przypomnienie mi o tym. Dobra, zacznę od dekoracji. Swoją drogą wychodzi całkiem ładnie. Spójrz, jak dobrze te kolory się komponują. A teraz się dowiemy, jak twój tort smakuje. Może sobie to darujemy. Ale wygląda na to, że tego nie uniknę i będę musiała spróbować. Już czuję ten smak przypraw, nie lubię chili. Nie podoba mi się to. Dlaczego tak mało? Weź kilka kęsów naraz. Zobaczysz, nic dobrego z tego nie wyniknie. Nie próbuj grać na moich uczuciach, zjadaj do końca. I po wszystkim, mam nadzieję, że teraz jesteś szczęśliwa. O nie, chyba zaraz będzie pożar. O nie, ja płonę! Chyba przesadziłam. Niepotrzebnie kazałam ci jeść całą paprykę. Trzymaj się, Kate, poleję cię wodą. Jak miło, dzięki. Teraz moja kolej, żeby zakręcić kołem jako pierwsza. Kaktus? Kurczę. Przecież jest kłujący, jak ja mam go zjeść? Chwileczkę. Chyba nastąpił błąd. Koło zatrzymało się na frytkach. No dobra, nie będę kombinować. Dokładnie, nie da się mnie oszukać. Teraz ja kręcę kołem. Intuicja mi podpowiada, że dostanę coś pysznego. Guma! Moje przeczucia mnie nie zawiodły. Jak dużo smakołyków. Mogłabyś mi dać chociaż jedną z nich. Nie ma mowy. Sama chcę je wszystkie spróbować. Myślę, że jak połączę te kolory, to wyjdzie coś super. Boże, jak to apetycznie pachnie. Z trudem powstrzymuję się od zjedzenia. Wygląda naprawdę świetnie. Bardzo chciałabym dostać taki tort. W sumie nie muszę wykorzystywać wszystkich gum do dekoracji. Mogę zjeść jedną tak po prostu. Masz rację.
Spójrz, wyszło mi serduszko. Wow, wygląda naprawdę słodko. Myślę, że idealnie dopełni tą całą kompozycję. To genialne! Jesteś wspaniałą dekoratorką. Dzięki. W końcu nadszedł ten wielki moment. Mogę spróbować tego, co zrobiłam. Nie mam wątpliwości, że jest obłędnie pyszne. Masz rację. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem wszystkiego. Kate, cała się wybrudziłaś. Gdzie są twoje maniery? Przyznaj się, jesteś po prostu zazdrosna. O, zupełnie zapomniałam, że z gumy można zrobić balony. Może lepiej się zatrzymaj, ten balon mnie przeraża, jest naprawdę duży. Ach, dobra, muszę to przerwać. Przepraszam. Co ty zrobiłaś, Mila? Przez ciebie jestem cała w gumie, jak mogłaś? To twoja wina, mówiłam ci, żebyś przestała. O nie, ten kłujący kaktus. Nie mogę tego zjeść. Wymyśl coś, to twój problem. Mam pomysł, spróbuję go zrealizować. Obawiam się, że te nożyczki są za duże, potrzebuję czegoś mniejszego. Te też nie będą dobre, ale nożyczki do manikiuru są w sam raz. Czas zrobić mojemu kaktusowi fajną fryzurę. A, więc taki masz plan. No, genialne. Dzięki, mam nadzieję, że teraz będę mogła zjeść mojego kaktusa i nie zrobić sobie krzywdy. Czemu to tak długo trwa? Już zasypiam. Ej, obudź się! Co ty wyprawiasz? To bolało! Pospiesz się i dekoruj swój tort. Wiem, muszę zetrzeć mojego kaktusa na tarce, wtedy będzie o wiele łatwiej nim dekorować. Zobacz, jaka równa warstwa wyszła. Świetnie się spisałam. Cieszę się, a teraz czas sprawdzić, jak smakuje. Kaktus jest trochę gorzki, ale ogólnie nie jest źle. No i wspaniale. Wow, jaki ogromny stos popytów! Dziwne, wydaje mi się, że mój jest zepsuty. Nie mogę nic nacisnąć. I co masz zamiar zrobić? Przestań to wąchać, nie wolno tego jeść. Mylisz się, mój popyt jest zrobiony z żelków i jest naprawdę dobry. Wow, to jest dopiero szczęście. Kurczę, niewiele już zostało. Szybko się z tym uporałam. Co tak patrzycie? Teraz wy? Może moje popyty też są z żelków? Chyba nie są zbyt twarde. To czekolada! Mam nawet więcej szczęścia niż się spodziewałam. Moja ulubiona biała czekolada z cukierkami w środku. Żałuję, że nie mogę tego skosztować. Masz rację, Phoebe. Nie zamierzam się dzielić. Mia, jesteś cała brudna.
Wielkie mi rzeczy. Mogę to szybko naprawić. I po wszystkim. Prawie czysto.
Okay.
Zostałem tylko ja. I to jest świetna wiadomość. Ciekawe, z czego są moje popyty. Nie wygląda to ani na czekoladę, ani na żelki. Są prawdziwe! Jak fajnie! Można się nimi pobawić. Boże, jakie to jest kojące. Zdecydowanie to mi się teraz przyda. Wow, chipsy! To wspaniała wiadomość, ale dlaczego każdy z nas ma tylko jedno opakowanie? Nie wiem. Myślę, że mimo wszystko trzeba spróbować. I co tam masz, Phoebe? Jeszcze tego nie rozumiem.
Oh no!
Chips spadł ci prosto w oko, to takie zabawne. Nie widzę w tym nic zabawnego. Myślałam, że opakowanie jest puste. Dobrze, że chociaż coś przekąsiłam. No i po wszystkim.
Okay.
Dobra, czas sprawdzić, co ja mam. Mam nadzieję, że to będzie większa porcja. Nie wierzę! Ta puszka nie ma dna! I nie ma w niej też chipsów. Spójrz na stół. A, tutaj są, jak mogłem to przegapić. Myślę, że jest ich stuzin. To zdecydowanie lepsze niż jeden chips. Gratulacje! Co z tobą? Musiałem się nawdychać przypraw. Bardzo chce mi się kichać. O, chyba jest lepiej. Przyszedł czas, żeby coś zjeść. Znowu się zaczyna. Zdmuchnąłeś wszystkie chipsy. Kurczę. Mia, nie popełniaj tych samych błędów, co ja. Zaufaj mi, wiem, jak radzić sobie z jedzeniem. Wow, jak dużo chipsów! Wręcz się nie kończą. Jest ich chyba ze sto. Nie masz nic przeciwko temu, żebym spróbował? Oczywiście, że mam. Nie zbliżaj się do mojego jedzenia. Poradzę sobie bez twojej pomocy. To niewiarygodne! Jak ty to wszystko w sobie zmieściłaś? Nie takie rzeczy potrafię. Chyba ktoś tu się krztusi. Trzeba uratować Mię. Chwileczkę, już pędzę z pomocą. Proszę. O, bardzo dziękuję, Denny. Jesteś prawdziwym przyjacielem. Co z tą kolą? Wystrzeliła we wszystkie strony. To jakiś koszmar. Jestem cała mokra. Nie wiem, jak to się stało. Jak dużo KitKatów! Nie powiedziałabym, że jest ich dużo. Mam zaledwie dziesięć sztuk. A Phoebe ma tylko jednego. Peszek. Jestem pewna, że jest najsmaczniejszy ze wszystkich. Ostrożniej, nie musisz rzucać we mnie opakowaniami. Jaka gruba warstwa czekolady, fantastycznie. Uwielbiam ten wafelek w środku. Obrzuciłaś nas okruchami. Przepraszam, to było przypadkowo. Zapamiętamy ci to. Teraz Mia musi zająć się swoimi batonikami. Myślę, że to świetny pomysł.
Jak zręcznie i szybko pozbyłaś się opakowań, super! Były zupełnie niepotrzebne. Interesuje mnie tylko czekolada. Nie potrafię chyba pokroić tego widelcem i nożem. Poradzę sobie bez nich. Co za smak! Jest niewiarygodny. Nie mogę się zatrzymać. To są najlepsze batony na świecie. Gdzie się podziały twoje maniery, Mia? Nie zachowujesz się jak ty. O, jeden batonik upadł. Zabieraj go szybko, nie chciałbym za niego oberwać. Masz rację, Denny. Każdy, kto próbuje zabrać mi jedzenie, powinien obawiać się kary. Denny, opamiętaj się. Masz jeszcze ze sto czekoladowych batoników do zjedzenia. Phoebe ma rację, zabieraj się za nie. Tego nie da się zrobić od tak. Trzeba mieć specjalne podejście. Postanowiłem zbudować coś niesamowitego, czegoś takiego nigdy wcześniej nie widziałyście. Wygląda rewelacyjnie. Będę potrzebował drabiny, żeby wejść na szczyt. Gotowe. To była ostatnia słodka cegiełka. Nawet nie proście mnie, żebym zszedł. Tu jest naprawdę fajnie. Jak chcesz. To nam pasuje. Wybacz, Denny, ale twój budynek zaraz runie. O nie, co wy zrobiłyście? Tak bardzo się starałem. Nie było innego wyjścia. Zrobiłyśmy to dla czekolady. I niczego nie żałujemy. Było warto. Kiedy jeszcze będziemy miały okazję zjeść takie słodkości? No, a to można wyrzucić. Yy, jestem. Mam nadzieję, że nie tęskniłyście. Kręci mi się w głowie. Dobrze, że mam na sobie kask. Jesteś taki zabawny. W końcu dostałam największą porcję. Sto gum naraz. A wy ile macie? Denny ma tylko jedną, co za ubaw. Nie wydaje mi się, żeby to było śmieszne. Spójrzcie, w opakowaniu jest więcej niż jedna guma. Świetnie! Mia, przepraszam, nie sądziłem, że cię uderzę. Dobra, zaczynam. Pokażę wam, jak się zjada gumę. Byłoby świetnie, gdybyś nie rzucał wszędzie śmieciami. Jesteś taka wredna. Czemu mnie uderzyłaś? Co ty robisz, Denny? To wygląda dziwnie. Ale jest bardzo wygodne. Dwie sekundy i włożyłem wszystkie słodycze do buzi. A teraz spójrzcie, jakie balony potrafię nadmuchać. Wow, powinieneś pracować w cyrku. Mam nadzieję, że to komplement. Jeśli tak, to dziękuję, Mia. Brawo, to było wspaniałe. Teraz przyszła kolej na Mię. Wow, pozbyłaś się wszystkich opakowań jednocześnie. Ekstra! Takie sztuczki mogę zrobić z łatwością. Potrafię też zasysać gumę jak odkurzacz. Wow, jaki duży balon!
Chyba najwyższa pora, żeby go przebić. Przepraszam, Mia, ale nie mogę się powstrzymać. Lepiej się schowam. Co ty zrobiłeś, Denny? Nic nie widzę. To pewnie dlatego, że guma jest na całej twojej twarzy. Chyba coś jest ze mną nie tak. Odkleiłaś sobie brwi! To straszne! Muszę je przyczepić z powrotem. Oglądanie tego nie jest zbyt przyjemne. Nie obchodzi mnie to, to twoja wina. Czas, żeby Mia popracowała szczękami. Ostrożnie, Phoebe, bo zniszczysz stół. Trochę źle obliczyłam swoje siły. Bardzo się spieszyłam, żeby zdjąć opakowania. Przepraszam. Czy ty masz gumowe usta? Jak ty tam mieścisz tyle smakołyków? Dajcie spokój, to nic takiego. Phoebe, a ty dokąd? Stój! Trzymam cię!
No!
Denny, to nic nie da. Jej balon jest za duży. Musimy ją uratować. Jest wyjście. Trzeba wystrzelić z procy i przebić balon. To dobry pomysł. Myślę, że dam radę to zrobić.
Hmm.
No i co? Nie trafiłeś. Daj mi to. Jesteś pewna? A, mój balon pękł! Udało się, ale teraz ona spada. Postaram się ją złapać. No i znowu się nie udało.
No!
Yy, przepraszam, starałem się jak mogłem. Dzięki, mimo wszystko.